Z Ewangelii według świętego Łukasza. Każde królestwo wewnętrznie pokłócone pustoszeje i dom na dom się wali. W kilku słowach o słowie nigdy nie mówię o polityce. Staram się omijać tematy bardzo doraźne, codzienne. Ale kiedy przeczytałem dzisiejszą Ewangelię, to wybaczcie, nie mogłem myśleć o niczym innym, jak tylko o naszej ojczyźnie, o Polsce. Królestwo wewnętrznie skłócone. Dom na dom się wali i pustoszeje. To oczywiście na szczęście nie jest obraz Polski, dlatego że Polska, którą ja znam, to Polska piękna. Polska, w której jest mnóstwo świętych i dobrych ludzi, którzy szukają Boga, żyją Jezusem Chrystusem, kochają Maryję, spowiadają się, przyjmują komunię, modlą się, zakładają piękne, wierne sobie rodziny, pięknie wychowują swoje dzieci. Ale ciągle towarzyszy nam taki niepokój. Czy jak się dalej tak będziemy nie dogadywać, jak dalej tak będziemy walczyć każdy z każdym, to czy przypadkiem ten dom nie opustoszeje? A to jest nasz dom. I tyle. Chyba pierwszy raz o, o takich politycznych, niech będzie, sprawach. Może nie ostatni, ale Ewangelia jest żywa, skuteczna i nie odpowiada na pytania odległe naszym, ser- naszym sercom, a raczej na te pytania, które są blisko nas. Odpowiada na pytania o naszą codzienność, o nasze sprawy, o nasze życie. I dzisiaj mi odpowiedziała w ten sposób. Do zobaczenia jutro.